Gdy się wszystkie zwierzęta u lwa znajdowały, był dyskurs. Jaki przymiot w zwierzu doskonały? Słoń roztropność wychwalał, żubr mienił powagę, wielbłądy wstrzemięźliwość, lamparty odwagę. Niedźwiedź moc znamienitą, koni ozdobną postać, wilk staranie przemyślny, jak zdobyczy dostać. Sarna kształtną subtelność, jeleń piękne rogi ryś – odzienie wytworne, a zając – rącze nogi. Pies – wierność, liszka – umysł w fortele obfity, baran – łagodność, a osioł – żywot pracowity. Rzekł lew, gdy się go wszyscy o zdanie wpytali, według mnie ten najlepszy, co się najmniej chwali.